Äh, aha, Freude schöner Götter, Funken, tochter aus Elysium. Wie betreten, ihr trunken, himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Tag, so weit, ja. To jest kolejny odcinek, już 27. odcinek naszych Euronewsów. Euronewsy to jest taki cykl, który wymyśliłem. Jak ktoś nie wie, przedstawiania informacji budujących i interesujących i przyszłościowych, naukowych, technicznych i dobrych różnych pomysłów, dyplomatycznych także i tak dalej. Związanych z Europą Zachodnią, czyli naszymi podwójnymi sojusznikami, na przykład właśnie z Niemiec, Portugalii, Holandii, Hiszpanii, Francji i tak dalej, a także naszymi pojedynczymi sojusznikami z Wielkiej Brytanii czy Norwegii też, czemu nie? Jeśli jest o czym opowiedzieć, znaczy zawsze jest o czym opowiedzieć, właśnie o to chodzi, że w Europie Zachodniej się zawsze dzieje coś budującego, ciekawego i przyszłościowego, tylko że Polakom wmówiono, że tak się nie dzieje. On nad nami bardzo intensywnie pracuje propaganda amerykańska, a jeszcze wielokrotnie więcej chińska i rosyjska, i oni po prostu powodują, że Polactwo, buractwo nie wie, na jakim fantastycznym kontynencie żyjemy i jak dużo korzystamy z tego, że mamy dostęp do wiedzy technicznej rynku Europy Zachodniej. I to jest dla nas wszystkim. Na przykład my praktycznie jako Polska. Handlujemy tak naprawdę z Niemcami, Francją i Holandią. I to jest dla nas konkret. Natomiast z Rosją nie handlujemy bo wiadomo, z Ameryką nie handlujemy, z Chin kupujemy trochę chłamu i tyle. Chiny, Rosja i Stany Zjednoczone, chociaż wielkie, dla nas gospodarczo nie mają znaczenia właściwie żadnego w porównaniu z Europą Zachodnią. No, ale Polacy są urobieni tak, żeby nie rozumieli tego, nie wiedzieli tego, więc ja to przypominam. No i teraz mam dla Was pozytywną informację, także z czysto polskiego, już egoistycznego punktu widzenia, również, ponieważ jest informacja o tym i ona jest dosyć łatwo dostępna, ale warto tu ją podkreślić. Otóż i ta informacja. Na stronie Space24, pojazdy kosmiczne, systemy nośne, Portugalia buduje kosmodrom. Skorzysta polska rakieta. Chodzi o polską rakietę Perun, która będzie z niej, z tego kosmodromu portugalskiego, startować. Także taka informacja. Tutaj mamy, gdzie jest ten kosmodrom kosmodrom jest na azorach azory azores los azores to są to są wyspy które należą do Portugalii najbardziej oddalona wyspa z nich jest odległa od samej Portugalii jakieś 2000 chyba kilometrów to nadal jeszcze nie jest połowa Atlantyku, to nadal jest Europejska połowa Atlantyku, ale no rozciągnięte są na dosyć głęboko w Atlantyk. No więc te Azory, jest ich tam chyba około 7 takich dużych wysp, chyba trochę mniejszych też, tam właśnie jest organizowany ten kosmodrom. Nie będę tutaj podawał szczegółów, ale no, możecie sobie poczytać na tych stronach. Które wam tutaj podaję. Także yy, widzicie na TFS 24 też jest informacja na ten temat. Yy, jeszcze taka informacja, ten sam, tylko Sat Satkurier, tutaj zmiany na ziemi. Tak, wiadomość, polska rakieta kosmiczna Perun wystartuje z kosmodromu na Azorach. Także zobaczcie. Wbrew temu, co. Yy, ja mówiłem Zbigniewowi Stefanikowi na naszej burzliwej ostatniej rozmowie że Portugalia potrafi być zaskakująco blisko Polski. No i właśnie mamy tego przykład. Kosmodrom swój mają też Hiszpanię, w kosmodrom bawią się także Korea Południowa, Japonia, Australia Także kończy się już ta epoka, kiedy tylko Rosja, Chiny i Stany coś robią, czy też Rosja, Stany i Chiny właściwie. Szykuje się epoka, w którym wszyscy będą mieli swoje, znaczy wszystkie bardziej takie kraje, które mają skąd startować te rakiety, będą miały swoje własne statki, stacje kosmiczne i tak to najprawdopodobniej wygląda. wyglądać będzie. Nie będzie już międzynarodowych stacji kosmicznych, bo niby po co by miały być, tak? Jakbym miał powiedzieć, jedna rzecz, która mnie imponuje u Chińczyków, to to, że mają własną, małą i ciasną, ale jednak własną stację kosmiczną Tiangong. No i tak będą robić prawdopodobnie wszystkie kraje, bo niby czemu nie, bo na przykład na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej um, ten komponent rosyjski nie działa, jest dziurawy i tak dalej, i tak dalej. Z innych ciekawych informacji z naszego starego, ale jednak jarego kontynentu, to to German researchers... Tutaj informacja o, od osoby, która jest, bywa na naszych balach e, czasami, która dobrze zna język niemiecki. I tutaj: German researchers have created a bioactive injectable, injectable gel that it could regrow damaged joint cartilage. Widzicie? Germany developed a gel, czy tam, nie wiem jak to czytać: gel, gel, gel chyba, that regrows your joint cartilage, no implants, no surgery, just healing from inside out i tutaj piotr napierła, czyli ja polubiłem już jest tych polubień dużo więcej teraz niż wtedy. W każdym razie. No mamy, jakby nie patrzeć, bardzo pozytywną wiadomość tutaj, jak widzicie, to nie są wszystkie jeszcze dobre wiadomości, na przykład tego jest bardzo dużo, tylko że na to nie jest nikt nakierowany. Na przykład kolejna dobra wiadomość, to jest TikToka. Gubernator Gavin Newsom, czyli szef bohaterski bohatersko, bohatersko zwalczający propagandę Trumpa i trumpistów, Gubernator stanu Kalifornia, Gavin Newsom, podpisuje Climate Deal with Denmark. Mamy zobaczcie, tutaj polityka. Mamy tutaj yy, po, yy, Ministra Spraw Zagranicznych Danii, to jest on, pod, ten, ten tutaj sympatyczny pan, on podpisuje z Gavinem Newsomem klimatyczne porozumienie. Polityka Donalda Trumpa spowodowała tylko to, że niektóre stany USA, w tym najpotężniejszy stan rządzony przez centrolewicę czy przez demokratów, stawia na współpracę z Europą. Tak jest. I tak to się dzieje. Kolejna ciekawa rzecz jest związana z działalnością Brytyjczyków. Tak jak mówię, Brytyjczycy nie są tutaj moim głównym e, obiektem zainteresowania w tej serii, bo oni nie należą do Unii Europejskiej, ale od czasu do czasu będę o nich wspominał. Tak samo jak o Norwegach, e, Szwajcarach, nawet nie lubię ich, ale będę o nich czasem wspominał, jak zrobią coś sensownego. E, e, nawet Irlandczykach, to, to, to same, ten sam case. Albo naszych kochanych Kanadejczykach, którzy są narodem najbardziej europejskim w Amerykach. No W każdym razie, tutaj zobaczcie: Geofiles, UK-based Pulsar Fusion, tak? Geofiles. Geofiles. How this rocket could reach Pluto in four years, zamiast w 4 czy, czy nawet months? W każdym razie, rakieta, Jakaś tam pulsacyjno-fuzyjna fuzy, ma osiągnąć Plutona w cztery, no właśnie, nie wiem, lata czy miesiące. Tak czy siak to jest bardzo dobrze, dlatego że do Plutona y, klasyczne te różne Voyagery i nie inne Voyagery no, 30 lat, czy tam 40, nie? Pływały, że tak powiem. Dobra, a tu mam listę najczęściej odwiedzanych krajów na świecie. No i dominuje to zdecydowanie Europa. Wiadomo, że kraje Europy są względnie niewielkie i łatwo Europejczycy odwiedzają się nawzajem łatwiej niż na przykład, nie wiem, Japonia, z Chinami może, nie wiem. Ale mamy następujące liczby. Najczęściej odwiedzanym krajem na świecie w 2015 roku była Francja. Odwiedziło ją prawie 90 milionów ludzi. Zaraz potem Hiszpania, 83, a więc Włochy trochę spadły, do 65 i do. Na piąte miejsce, troszkę więcej, ale minimalnie więcej niż Włochy, i czwarta pozycja to Chiny, USA, trzecia pozycja, czyli Francja, Hiszpania, Stany, Chiny, Włochy, czy też Italia. Także ciekawa kwestia. Potem jest Turcja, 50, Meksyk, 45, trochę zaokrąglam. Tajlandia, 40, Niemcy też, 40, Wielka Brytania też, 40. Potem mamy już bliżej 30. To Japonia, Australia, przepraszam, Japonia, Austria, Grecja, Malezja, Portugalia to 24, Rosja tyle samo, Hongkong to jest nie wiadomo czemu policzone oddzielnie od Chin, nie wiem jak oni to liczą. W Kanadę w tym roku odwiedziło 22 miliony osób, Polskę też. Holandia też mniej. Więcej tyle samo. Wietnam troszkę mniej, Indie tylko 18 milionów. To mało, jak na taki wielki kraj, bym powiedział. South Korea 17 też, Chorwacja i Węgry też troszkę tylko mniej. Także jeszcze raz Francja, Hiszpania, Stany, Chiny, Włochy, czy też Italia. Turcja, z tym głupią, nową pisownią, Turki, Turki. Tarki, Tarki, a nie żadne Turki. Nie, nie będzie mi żaden turas mówił, jak ma mówić. Mexico na siódmej pozycji, Thailand, Germany, UK, Japan jest na 11, potem Austria, Grecja, Malezja, Portugalia, szesnasta jest Rosja i tak dalej. Hongkong nie wiedzieć czemu liczony oddzielnie, przecież jest całkowicie inkorporowany do totalitaryzmu chińskiego, więc nie wiem o co tu chodzi. Kanada na miejscu osiemnastym, a więc tak naprawdę siedemnastym. Polska na miejscu 19, więc tak naprawdę 18. Potem Holandia, Wietnam, Indie. Wietnam zaskakuje, że więcej niż Indie na przykład i więcej niż South Korea. To jest ciekawe. Chorwacja i Węgry zamykają peleton. Najczęściej, 24 najczęściej wizytowane kraje świata w tym roku. Tak to wygląda. Przy okazji pokażę Wam, czym się różni kraj demokratyczny od niedemokratycznego. Tutaj mamy przykład RFN-u. Wir suchen terroristen, tak? Szukamy terrorystów. Jest to plakat werbunkowy Bundesnachrichtendienst. Finde sie mit uns, czyli znajdź ich z nami. BND, Bundesnachrichtendienst. W normalnym demokratycznym kraju, nawet wywiad ogłasza się jak każdy inny pracodawca bo nie ma żadnego powodu, żeby uważać, że nie ma żadnego innego powodu, żeby uważać, że tego rodzaju działalność jest jakoś strasznie super tajna i nic nie wolno w ogóle powiedzieć. I jeżeli tak jest, to znaczy, że to jest kraj totalitarny. A propos Stany Zjednoczone niestety się staczają dalej. Otóż USA weźmie udział w interwizji. Interwizja to sowiecki odpowiednik, odpowiednik Eurowizji, którą Putin przywrócił na potrzeby tego roku. W interwizji wystąpią takie kraje demokratyczne jak Rosja, Białoruś, Chiny, Indie, Arabia Saudyjska, Wenezuela, Kuba, RPA, Wietnam i Serbia. No i Trump weźmie w tym udział, znaczy Amerykanie wezmą udział. Interwizja. Interwizja. For shame. For shame. A w ogóle wymyślono to tylko po to, żeby Rosja miała coś, skoro została słusznie za agresję na Ukrainę wyjebana z Eurowizji. Tak przy okazji, zanim mnie spytacie, czy jestem za tym, żeby Izrael wykopać z Eurowizji za to, co wyprawiałem w gazie, tak, jestem, jestem za tym też. Ale i tak uważam, że mimo wszystko Rosja jest gorsza, bo za. Atakowanie nie Izrael Israel tylko eskaluje i eskaluje, ale pierwotnie była to zemsta i a zemstę można zrozumieć. Dobra. Tak, także tyle, co, co o tym sądzę. Także widzicie, trochę tych informacji się zebrało do tego odcinka, tak pokrótce, tym razem może, ale, ale widzieliście, że jest tego sporo. I Zewsząd będą Was dobiegać rozmaite narzekania europejskie na Europę, a będą one sąsiadować z chińską i rosyjską, i amerykańską propagandą sukcesu. Przy czym prawda jest taka, że Rosja ledwo dyszy od sankcji nałożonych w związku z wojną na nią, ledwo dyszą Chiny. Chiny dały się właśnie wyprzedzić po raz pierwszy w zeszłym roku przez Unię Europejską, już pozbawioną Wielkiej Brytanii w swoich szeregach, dała się, Chiny po raz pierwszy dały się wyprzedzić ekonomicznie, jeżeli chodzi o rozmiar PKB całości. No i ktoś tam mówił, ho, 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 wyprzedzić przez 27 państw. No tak, ale półtora miliarda ludzi dało się wyprzedzić przez czterysta kilkadziesiąt milionów, więc to tak też można spojrzeć, drogie chinoluby. na stan zdecydowanie się staczają, tak? i want I really really want to be, be a dictator tak rampant corruption rampant corruption uh, uh, um, <laughs> crimes against the humanity enemy of mankind i <laughs> will be supreme leader till the land of time Nastacza no się jednak, Trump się stacza troszeczkę w dyktaturę, no i to widać, tak, po interwizji. Nikt już Amerykanom nie ufa, każdy kraj, zarówno kraj Unii Europejskiej, jak i każdy kraj NATO, jak i każdy kraj BRICS-u, jak i każdy inny kraj chce mieć własny kosmodrom, własną broń. Nikt już nie ufa Stanom Zjednoczonym, tak? Także tak to po prostu wygląda. Ani wrogowie im nie ufają, bo nie wiedzą, czy to jest uczciwy przeciwnik. Ani przyjaciele nie ufają Stanom Zjednoczonym, bo nie wiedzą, czy to prawdziwy przyjaciel. No i tyle. Trzymajta majta i może jeszcze coś nagram, ale zobaczę jaki tam mam temat odhaczony do, znaczy yy, przeznaczony do, ale nie obiecuję, bo zobaczymy czy ten. Jakby coś, jak podoba wam się euro, euronewsy wam się podobają i uważają, że uważacie, wiem, że wiele z was uważa, że są potrzebne. I że to trochę long overdue, że nie, ma, nie było ich wcześniej. No nikt tego nie robi. Nie wiem, czemu tak jest. Może tutaj ogłaszam rozmaite możliwości wsparcia mnie i mojej działalności. Tutaj też. Tutaj też, jak ktoś nie chce używać żadnych aplikacji, a tu jest sklep z naszymi książkami. To by było na tyle. Tak jak mówię, nie wiem, czy jakiś jeszcze temat dzisiaj poruszę. Także jak na razie to, to tyle. Trzymajcie się i powodzonka. Linki, jakie zamieściłem tutaj na czacie, zamieszczę również pod tym filmem w komentarzach. Trzymajcie się i powodzonka wszelkiego. Bye.